Odkąd pamiętam, budujemy w ICT Poland silną kulturę organizacyjną, w której pracownicy są bardzo ważni. Ta myśl, ta filozofia płynie od góry, kaskadowo, aż od włoskiego managementu. Przez te wszystkie lata w Kostrzynie staramy się ciągle rozwijać naszą firmę, pamiętając o dobrych relacjach z pracownikami.
W roku 2012 wspólnie pracowaliśmy nad wartościami dla ICT Poland. Zapytaliśmy wszystkich pracowników, co jest dla nich najważniejsze w ich codziennej pracy, czym kierują się przy podejmowaniu decyzji. Po dyskusjach wyłoniliśmy 5 najważniejszych wartości i od tego momentu są dla nas one kompasem.
Po projekcie inwestycyjnym K3 staliśmy się drugą co do wielkości fabryką produkującą bibułkę tissue w Europie. Zatrudniliśmy wielu młodych pracowników. W tym roku uznaliśmy, że przyszedł czas na przeniesienie kultury organizacyjnej na wyższy poziom.
Aby upewnić się co do kierunku zmian kultury organizacyjnej, w kwietniu 2018 roku przeprowadziliśmy badanie opinii pracowników. Proces ten przebiegł przy wysokiej frekwencji i bardzo wysokiej jakości. Najważniejszy wniosek jest taki, że szacunek jest powszechny w naszej organizacji, zarówno w relacjach pomiędzy współpracownikami, jak i pomiędzy pracownikami i ich przełożonymi.
Po analizie wyników badań postanowiliśmy pójść dalej i stworzyć program dobrych praktyk wyrażania szacunku w naszej firmie. W tym celu poprosiliśmy kierowników, koordynatorów i mistrzów o przedyskutowanie na kilku warsztatach, w jaki sposób te praktyki wyłonić. Nasz program nazwaliśmy Wyrazy Szacunku.
W listopadzie z zapałem rozpoczęliśmy cykl spotkań. Każdy lider, mistrz, kierownik spotkał się ze swoim zespołem. Razem wypracowali wspólną listę wyrazów szacunku dla części organizacji. Ostatni etap to spotkanie rady i wypracowanie ostatecznej listy wyrazów szacunku. Odbyło się około 100 spotkań. To niesamowite.
Słowo nasza zmienia wszystko. O nasze produkty dbamy, a naszych wartości po prostu przestrzegamy. I taka jest nasza lista, nasza lista wyrazów szacunku. Mówię nasza, bo stworzyliśmy ją my, pracownicy ICT Poland. Ona jest nasza, dlatego że stworzyli ją wszyscy pracownicy ICT Poland.
Bardzo Wam dziękuję za zaangażowanie, otwartość i szczerość podczas projektu Wyrazy Szacunku. Chciałbym, aby wszyscy pracownicy, bez wyjątku, okazywali i otrzymywali szacunek w ICT Poland. Zadbajmy o to wszyscy razem.